Uwaga na oszustów. Numery biorą z OLX. Twoja paczka została wstrzymana z tytułu niedopłaty 2,50. Przepraszamy za utrudnienia. Prosimy uregulować należność i przekierowanie do linku. Link oczywiście jest taki, że <laughs> albo stracicie władzę nad telefonem, albo kasę, albo jedno i drugie. Firmy kurierskie nigdy nie przesyłają takich SMS-ów, a po drugie nigdy nie używają skracanych linków. Link jest skracany po to, żeby ukryć, co się za nim kryje. Telefon jest szczególnie narażony. Pozdrawiam. Nie otwierajcie tego typu linków.